Siemano, cześć, witajcie. Mamy dzisiaj chyba bodajże ósmy bądź dziewiąty maja. W każdym razie e, jest to trzeci dzień po wykoszeniu mieszanki gorzowskiej. Pierwszego było cięcie, drugiego zgrabianie, a teraz trzeciego przystępuję do belowania. Pogoda jest, e, można powiedzieć, idealna, jeśli chodzi o belowanie Sipma Classic z adapterem na siatkę. Jest wprost idealna, bo wieje. A kto ma belarkę Sipmę z adapterem na siatkę, tylko nie wiem, jak to jest przy tych, a, przy tych adapterze starego typu, ja mam nowego typu. Gdzie siatka jest z przodu. E, nie będę się wypowiadał, jak to jest w tych adapterach starego typu, gdy siatka jest tam na górze, gdzie jest, mocow-, gdzie jest ta skrzynka na sznurki. Ona jest chyba tam dociskana jakimś prętem, z tego co mi jest wiadome. E, w każdym bądź razie każdy balot wychodzi kijowo. E, chodzi mi o rozciągnięcie siatki e, na e, krańcach balotu, na, na, na rogach. E, po prostu wiatr cały czas zwiewa e, siatkę. Nie tutaj, w tym miejscu, co jest ten podajnik e, walcowy, ten, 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 ten wałek gumowy z tym walcem stalowym, co ciągną tą siatkę, tylko za nim, a na podbieraku. Wiatr wiewa i siatkę przesuwa. Ona powinna tak równomiernie spaść na ten materiał belowany i zostać po prostu przez ten balot do środka komory wciągnięta, co nie? Ale jak wiaterek jest, to po prostu on zawiewa tam na podbierak i to siatkę przesuwa w jedną stronę albo w drugą, no zależy skąd zawieje, jak zawieje. I co się dzieje? I wtedy balot wciąga to siatkę i wciąga ją w takiej, w takiej pozycji, w jakiej po prostu ten wiatr zawieje, więc balot jest po prostu, no tutaj akurat niektóre tam baloty jeszcze jako tako wyglądają, jakoś się, o dobra, już się zrobił, teraz zaprezentuję, otworzę komorę, znaczy szybę. Dobra, puszczamy siatkę. No, ojejku. Muszę wyłączyć, muszę wyłączyć, e, bo tak, w, trochę dam mniej gazu, bo już teraz się nie owija. O co się rozchodzi? W czym jest problem? Problem jest tego rzędu, tego sortu. Problem jest taki, że o, zobaczcie na to. Podobno już można zakupić. E, chodzi o ten element. Tutaj jest e, śrub, śrubek, tu jest gwint, co nie? Tu jest ślimaczek taki. I on jest za krótki, bo tak w tym momencie jak ten nożyk spadnie z tego ślimaka, bo się przesuwa, to jest Zobaczcie, e, siatka jest zablokowana. Jest, o, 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 jest, jest operta, to są takie dwa klocki hamulcowe. Ta tarcza na tych klockach spoczywa i ona jest zahamowana. Bardzo ciężko jest ją, to jest po prostu siatka zahamowana. Gdy spadnie z tego ślimaka i jest na tym ślimaku, na którym się ustawia ilość obrotów e, siatki na, na beli. I tak, to jest za krótkie i już tam z tego co zauważyłem w tamtym roku, to już na internecie są wersje tego elementu z przedłużonym tym ślimakiem, bo jak, bo jak ten nożyk się po tym ślimaku, e, no, krę, to się kręci, ten nożyk spada z tego ślimaka i wpada na ten, to tak, gdy jest na tym ślimaku, to siatkę można, zaraz zaprezentuję, bo i tak muszę to zrobić, odciągamy, o, nożyk wpadł i siatka teraz jest luźno. A jak spadnie z tego, to już jest na hamulcu. Tutaj jak tam kto ma, ten wie. E, tutaj się na, e, na tę śru-, tą śrubkę się luzuje. Przykręcając, odkręcając, nożyk jest na sprężynce, przesuwamy nożyk w tą stronę. Czym bardziej w tą stronę, ty, tym po prostu jest więcej obrotów tego noża po tym, po tym gwincie i wychodzi po prostu już więcej siatki. W tym momencie jest chyba jakieś dwa i pół obrotu, z tego co mi tam, z tego co tam sobie obliczałem. E, dobra, meritum sprawy. Tu jest po prostu za krótki gwint i pasowałoby zamówić ten element. Kosztuje, nie wiem, trzysta? Nie chcę skłamać. Jak znajdę, to wstawię zdjęcie i yy, to jest właśnie o tyle problematyczne, o tyle to jest wszystko problematyczne z tym gwintem, że za krótko yy, hamulec jest wyłączony. I tak, ta siatka yy, spada yy, na, na podbierak, co nie? Materiał powinien ją wciągnąć, tylko gdy jest po prostu ten ślimak jest za krótki, to tej siatki spada niewiele i już uaktyw-, aktywuje się hamulec i ta siatka po prostu stoi. Wtedy trzeba podejść, pociągnąć, żeby z powrotem siatka była luźna i mówię, pogoda. Nie wiem, czy no, <laughs> możecie na wyżej usłyszeć. Ja to czuję po prostu, nie wiem, to nie ma, nie mam żadnego takiego punktu odniesienia, ale wiaterek jest już taki, który przeszkadza, siatkę zawiewa. Nieraz tą siatkę nawet potrafi tutaj pod spodem wlecieć i tą siatkę pod spodem tutaj w tym, w tej blasze, co ucina siatkę, potrafi nawet do góry za, zawiać. I jest utrudnione, o ile nawet nie uniemożliwione e, owijanie, owi-, owinięcie balota, więc trzeba po prostu wyjść. Trzeba wyjść, to nieraz tym, tymi walcami. Ach, jakoś ciężko idzie. O, drugą stronę to może nie aż tak ba-, bardzo. Pociągnąć po prostu za dźwigienkę, zresetować cały ten system obwiązywania, <laughs> tak to nazwijmy.
E, z tego co zauważyłem, niektórzy montują, tam jest taki pręt, e, który jest na krańcach tak zagięty, on ma niby do siatki rozciągać, ale w przypadku wietrznej pogody to się nie sprawdza. Niektórzy montują zamiast tego pręta e, taką rurę z naspawanymi, e, z naspawanym drutem w kształcie spirali w prawo i w lewą stronę, że jak to wszystko, siatka się naciąga, to się wszystko rozkręca i rozciąga to siatkę. E, kiedyś widziałem na internecie taki patent, że facet e, zamontował plandekę na tym pałąku żółtym, który niby ma osłaniać tam, żeby przed jakimiś przeszkodami, żeby nic nie wpadło na ten pobierak. No, chodzi mi o to rurę, o to osłonowo, tak to nazwijmy. Zamontował na tym, e, to wyglądało nawet profesjonalnie, więc nie wiem, czy tam komuś nie dał do wykonania, bo ciekawe, czy producent takie coś e, oferuje. Szczerze wątpię. Taką osłonę z plandeki, e, że wiatr po prostu nie wlatywał tam pod spodem. Ta plandeka była, bo, no wiecie, jak w, o, jak w kosiarkach rotacyjnych czy w dyskowych, tego typu. Taką plandekę, tylko tu jeszcze pozostaje ta szpara między rurą, między tą rureczką, a cało to, e, a całym frontem e, belarki. Tutaj też może wiatr wlecieć, więc to musiało być osłonięte od frontu i tak lekko od góry. E, taka moja prywatna rozkminka. Dobra, spróbujemy teraz jeszcze raz uruchomić, podjechać przekaźnik. O, dobra, już idzie. O. Dopiero teraz ze ślimaka zeskoczy, bo jak nie włączę e, hydraulicznie podawania siatki. Dobra, dopiero ucięło, sporo siatki poszło. Sporo siatki poszło, ale no trudno. Siateczka powoli się kończy, jeszcze zostało na parę balotów. Dobra, i teraz tak, e, żeby właśnie była możliwość, jakby ten, ten ślimak, o którym mówiłem, mówiłem na początku, jest za krótki, to żeby tak to zrekompensować, żeby jednak te siatkowanie <laughs> tego balota, puszczenie siatki było możliwe, na otwartej komorze przede wszystkim puszczam na chwilę trochę siatki na małych obrotach, o, żeby ona delikatnie zwisała tam nad tym podbieraczem. To ułatwi nam, tylko też nie można z tym przesadzić, bo w tym momencie jest hamulec wyłączony i można siatkę obrócić. Jeśli za dużo puścimy tej siatki, ona będzie zwisała nad podbierakiem i materiał ją pociągnie. I będzie, jeśli nie obejrzymy do tyłu, to możemy kilkadziesiąt metrów pierdzielić e, od samego początku balota, od środka balota, e, siatki, no balot po prostu, no. Zdarzyło mi się tak dwa razy i trzeba było naprawdę sporo czasu i siły, żeby tego balota z siatki odwinąć, bo praktycznie nie wiem tam, ile tam mogło pójść, sto metrów? Coś koło tego. Dobra. Lecimy.
O! I kamyk się trafił. A było wałowane. A było wałowane. Widać tego balota tam? Widać. No, mówię. Prawie każdy balot jest z jednej strony trochę ściągnięty, z drugiej trochę lepiej, z drugiej trochę słabiej. Mówię, zależy jak ten wiatr zawieje. Podjedziemy jeszcze. To są wałki w miarę spoko, więc nie trzeba długo jechać. E, tak, e, beluję Fergusonem trzydzieści osiemdziesiąt. E, zakres B. Bieg pierwszy na żółwiu. Żółwiu? Tak, na żółwiu. Czy kto ma e, z tej serii ciągniki w tej skrzyni, to wie, że to jest stosunkowo wolna jazda, ale w Sipmie nie można sobie pozwolić na szybszą jazdę, bo tą belarkę bardzo łatwo jest zapchać, a odpychanie e, tego podbieracza nie należy do przyjemnych, to trzeba się kłaść, wyrywać. Kto ma, ten wie, więc wolę trochę wolniej. Dobra, mamy już na zegarze, pokazuje dziesięć, dziesięć barów. Ja tak lekko po nim, powyżej piętnastu, gdyż to jest materiał stosunkowo wilgotny, więc nie chcę... O, dobra, mamy piętnaście. Dobra, puszczamy siatkę. O, dobra, poszło. Dobra. Podnosimy. Dobra, puszczamy delikatnie siatki. Dobra, wystarczająco. Zamykamy komorę i teraz przejdziemy się i zobaczymy tego balota, jak on wyszedł. Teraz mi się wydaje, że jak nagrywam i powiedziałem, o kurde, jak słabo idzie, to i balot powinien w miarę wy wyglądać, no, na złość. Ale siatka mogła być bardziej po rantach rozciągnięta. No. Ech, no. Ja mówię, stosunkowo sporo tego żyta jest, jak na ilość wysianego żyta stogorzowsko. Mówię, trzynaście piętnaście kilogramów żyta do około czterdziestu mieszanki gorzowskiej. Na złość. Ten balot wyszedł w miarę dobrze. Dobra. Moi drodzy, co tam będę wam tutaj pierdzielił. Zabieram się za robotę. Postawię gdzieś telefon, bo mam statyw. Zapomniałem, że w ciągniku on już ze trzy dni jeździ.
Dojadę do końca, postawię staty, zostało mi jeden, dwa, trzy, cztery, nie licząc tego pięć rządków, no to tam dogramy troszeczkę na timelapsie. Znowu te kamienie dzwonią. Ale najważniejsze, żeby te kamienie były albo za małe, albo za duże. Bo jak się trafi ten idealny kamyk, który między te wałki ee, w środku belarki, tam na spodzie się zmieści idealnie, zblokuje, a nie mam ze sobą żadnych kluczy, żeby to móc odblokować. Raczej mi pewnie nie starczy tej siatki. Mam jeszcze, to jest Hellas Net trzy tysiące. I wam powiem, że w słomie czy w sianokiszonce w dobrych warunkach to raczej nie ma co na to siatkę narzekać. Tylko mówię, ten nieszczęsny, no słabo jest pomyślana ta belarka, mógł być ten, ta siatka gdzie indziej zamontowana, w tak, albo w taki sposób, żeby ten wiatr nie miał aż takiego wpływu na podawanie tej siatki, bo uniemożliwia, utrudnia, bo te baloty wychodzą naprawdę kijowe. No ten wałek już, ale nie, już powinienem to belkę zrobić, a na tym rządku dopiero zrobiłem trzy, widzę w lusterku. Podejrzewam, że jeszcze koło dziesięciu może zrobię na tej siatce, będę musiał pojechać do domu i zmienić siatkę. Mogłem ją zabrać ze sobą, ale pomyślałem, że, mo że jednak się może uda, że na tej końcówce się wyrobi. O, dobra. Zegar chodzi. Mamy trochę gazu. Dobra, jest piętnaście. I jak, jak widzicie, jak widzicie, po raz kolejny balot siatki nie wciągnął. Balot siatki nie wciągnął. Trzeba zluzować. O, dobra. Chociaż nie jest tak mało. Myślałem, że jest gorzej.
Dobra, ciężko mi jest jakoś tymi wałkami zakręcić, palce bolą. Spróbuję jeszcze raz uruchomić i podjechać trochę. No. Pomimo, że bela już ściągnęła siatkę, trzeba pamiętać, żeby puścić mechanizm. U mnie teraz jest hydrauliczny, czy tam jak ktoś ma na sznurek, no bo to jest oryginalnie belarka na sznurek, nie? Bez tego elektromagnesu. Yy, trzeba pociągnąć, bo inaczej tak naprawdę może ta bela całą siatkę wciągnąć, a nie, a nie utnie tej siatki. Dobra, i zamykamy. Dobra. Ja kończę gadanie. Postawię statyw i zapraszam do timelapsa.